Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj gramy sobie w Constructiona 16, a towarzyszył nam dzisiaj będzie Boluś.
No cześć, witajcie.
Tym razem siedzący obok mnie.
Jo.
I na początku może kilka wyjaśnień. Nie ma GTA od dłuższego czasu, gdyż zapomniałem pobrać aktualizacji i teraz mi się po prostu po nocy tego nie chce pobierać. Farminga nie ma, bo Bolek siedzi obok mnie. Ale niedługo będzie seria z maszyn rolniczych przez multiplayera, więc czekajcie.
Jo, coś nowego.
Coś nowego, a na razie musicie zadowolić się tą oto grą. A my, jak już w poprzednim odcinku, jeżeli oglądaliście, jak nie, to wracać oglądać. Kupujemy betoniarkę, bo nas stać dokładnie.
Bo nas stać.
Możemy jakoś ją ulepszyć. Zobacz, a możemy jej koło zmienić. Widzisz?
Ja pier...
Możemy jej koło ulepszyć. Widziałeś? Można koło ulepszać.
No nawet.
Dobra, bierzemy sobie razu zlecenie
O, burdel.
na betoniarkę i zobaczymy. Trzeba będzie betonować.
O.
Mówię ci.
Ciekawe jak.
Chujowo będzie.
Młotkiem?
O kurwa.
Łosku.
Będzie fajnie.
To był ten gruz, co przed chwilą wywalaliśmy, nie? To ciągle...
Cicho.
Heniek. Tylko traf.
Pa. Człowieku, magia.
Ty, ja to przy takiej robiłem. Jak wylewaliśmy ten garaż. To jak to pierdolło, to mnie o mało z dachu nie zrzuciło. Jak Adam normalnie doszedł.
Dubil dubil duba dubil dubil duba dubil dubil duba du.
Jakbyś robił gdzie indziej może wyleć, albo nie.
Nie no, niech się doleje to.
Ty beka w sumie. He, nie jest takie głupie to. Przyda mi się jakaś ubijaczko-wyrównarka.
Ważne, że procenty tam lecą. Dobra, faktycznie jeszcze trochę tam podlecieć, patrz. Nie w te. O, trochę tu podlejemy, nie? No, po lewej jak widzicie tam procenty idą. Ile musimy tu złożyć? Dobra. Lecimy dalej. Kolejnego fundamenta. Sobie trochę tu ustawmy na środek. O. Nie, betonowanie ocenię na bardzo przyjemne, naprawdę.
Powiem wam, no, jak na taką gierkę fajnie to wygląda.
Nie? Ciekawe jak z kabiny to wygląda. Chujowo. No ale...
Kurwa, pobliwo.
Pochlapał. Możemy trochę ziewać, no ale nagrywamy trochę po nocy, więc wiecie.
Jo, troszkę nam się może...
Taka sytuacja, że mistyfikacja i 2 kilo.
Ty, jakby się to kurwa poza gdzieś wylać?
No nie wiem, chyba nie. Wolę nie marnować. Lecimy na kolejny fundament.
Chyba im się cementu skończyło, że taki kawałek rozlewali, nie?
Ja właśnie nie wiem.
Nie wiem, będziemy na środek lał.
No.
Ważne, że procenty idą.
No jo, widzę właśnie to.
No bo trochę podlejemy tu. Na bogato trzeba trochę polać. Dobra. Dobra, trochę tu przy dołku polejemy. No, nie, betonowanie akurat bardzo fajne.
Jestem ciekawy, jak Adam tam teraz.
A Adam to nie będzie betonował.
A to czy nie dojdzie, to sobie zarobi na betoniarkę.
No, ciężko. O, tu będzie dojść.
A to z tyłu to ciekawe, co to jest.
Co z tyłu?
Pojemnik. Jakiś gruz, kurwa, no albo...
To? Nie no, tam też wylewasz cement, tylko to jak na dół sypiesz, można...
No jo, ale tam patrz już zamknięte.
A tam zaschnięte, tam głupoty też. Adam by tam jeszcze jeździł.
Prawdopodobnie z tego co wiemy będzie tu burdel, Urszulanek.
Urszulanek oczywiście. Też mi się tak wydaje, no w sumie wiesz.
Tak wygląda, że tutaj będzie właśnie recepcja, tutaj takie małe pomieszczenie, a reszta będzie podzielona na pokoje.
I czerwone zasłony tu też będą. Jak u Adama w pokoju.
No już nawet są tutaj pokazane, w których miejscach będą okna z czerwono-białymi zasłonami.
Dokładnie. Popieram.
Kurwa, w chuj okien będzie.
Wiesz, będziemy montować kiedyś te okna, no.
<laughs> Jo, na pewno. To musimy zakupić okno warko, montowarkę.
No, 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 no. Sklejkę. O. Dlaczego?
Do montowania okien.
No, damy radę. My nie damy rady.
Ostatni.
No. To fajnie to leci. Dobra, trochę podlejemy tu. Tego betona, żeby było do 50%.
Tutaj w FS-ie by się przydało takie coś, żebyś można było samemu ten...
Ups, walę w mikrofon, przepraszam. No ja będę szmerda.
Jakieś te budynki. Płyty obornika wylać czy coś.
Jo, kuwa, kurnik.
Podwórko betonować czy coś.
Dobra, to nam się udało. Teraz restart vehicle. Żeby nam to nie przeszkadzało. O Jezu.
Ja pierdolę, nie złożyłeś tej, byśmy zabili kogokolwiek.
Nie wiem, chyba coś się złamało.
Ty, a o, musi być drzewo. A, to leci.
Skąd wiesz?
No nie wiem, tak prawdopodobnie przeczytałem to, co tam pisało.
To czytać umiesz po angielsku?
Weź to, nie, opuść to w ziemi i szybko wiedź. No teraz wiesz co?
Dowiesiłem się.
Restart machine.
Pierdolę, zobacz.
Jedziesz, mała.
U! Tylko jedno. Czekaj, nie będziemy się pierdzielić, restart. Znowu betoniarka zwariowała.
No betoniarką to szybciej poszło. Większa jest.
Nie wiem.
Poszło, zobacz. Zobacz, wyrwał, ty.
Ej, nie poprzebijaj opon. Ty, to też to zlikwidowałeś?
Co?
Widziałeś? Najechałeś i ten utrzymało się to.
No widzisz, magia, nie?
No. Najedź na to z tyłu, zobaczymy, czy się opony. Jo, jak dzik w sosnę.
Poszedł driftem, nie? Ale trzeciego już nie pykło. Dobra. Nie, jeszcze.
14, czyli jeszcze dwa.
Tam jeszcze.
Koniec.
Kurwa, koło rozjebałem. Poczekaj, trzeba naprawić.
Mówiłem. Myślałem, że to młotkiem przypierdolisz.
Co jest? Koło nie naprawi się? Trzeba wziąć nowe koło. Kurwa, będzie teraz koszty będę miał.
Jo?
No.
No mówiłem, mówiłem.
Chujowo.
Czemu ty nie powiedziałem?
No, przez siebie, bo żeś mi tak życzył źle.
Nie, chociaż dobrze mówiłem, że można położyć.
Chuja.
Chyba tak jakbyś nie driftował, tak?
Jak nie driftował. Słuchaj, trzeba drzewa tak z impetem wjechać w nie, o. Jak Adam w babkę.
<laughs>
Zobacz, zobacz. O. Na czapę. Jeszcze tylko trzy. Zobacz, tutaj pójdzie jedno. Kolejne nie poszło. Ale naderwane już korzonki ma.
O kurwa, zobacz jak w te łany tych lucerny możemy zobaczyć pięknie falujące.
Lucerny, no. Dokładnie, niczym no zobacz. Z opór stawia pieprzone. Może to będzie lżejsze, łatwiejsze. Kurwa, co to drzewa takie twarde, ty.
Zalach.
Hazulach! No. Dobra. I no jeszcze ostatnie.
Zrób to. Za wolno. Jesteś
Poszło! 4,5 tysiąca dostaliśmy. 50 zł koszty za oponę.
Kurwa. Teraz to będziemy mieli zaraz na to.
Co wiesz co, to my sobie w tym czasie, bo po prostu lubię mieć wszystko ulepszone na maksa, nie?
Jo.
Weźmiemy tak, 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 tak.
Co ciekawe to dodaję.
Nie wiem, będzie nam się, nie będą się opony psuły. Bierzemy sobie kolejny kontrakt.
O chuj. No, będziemy myć coś.
A to tylko z ładowarką to zobaczymy.
Nie, coś będziemy sprzątać.
Będziemy burzyć, kurwa, pewnie wszystko to.
Nie pierdol. Musimy tu posprzątać. Jest 260.
Kurwa, wsiadaj teraz.
260 to jednak nie jest.
Podejrzewam, że to trzeba będzie wszystko burzyć.
Tak, bo 260. O kurwa. Weź comeback zrób.
Co?
Nie wiem.
Nie no, będzie szło może.
Będzie szło może, bo kurwa jak Dominik się pierdolło wszystko.
Chcesz się poburzyć?
A słuchaj, jak się jeździ?
Strzałkami.
Tak?
Masz. A myszką prawym, lewym podnosisz górę dół. A Q i E przechylasz szybę na prawo i lewo. Znaczy no, w sensie spadek. Ja... Heniu. Spokojnie. Ty masz prawo jazdy. Weź może opuść ją trochę, co? Żeby przed tym była.
Ja.
Będziesz taranował ten? Zderzakiem?
Czekaj, bo muszę <laughs> ja chciałem trochę długiej.
<laughs> Chciałem tylko... Na Jumę chciałeś wywieźć, ta?
No.
Cegły. Byś chciał zaraz... Adamowi szałas tych cegieł trzeba było postawić by.
Ja, bo prawą się opuszcza, a cały czas lewą trzymam.
No. Ale nie musisz, nie, tylko trzymać musisz, nie myszką ruszać, bo z LS-a też miałem przyzwyczajenie.
Nie mogę się no właśnie tak.
Ale tych dużych to nie możesz.
Wiem.
Tylko ten murek taki. A muzyczka się załączyła. Zobacz ile jest burzy. Musisz tak, wiesz, pierdolnąć, żeby poburzyć to po prostu. Bo ja, oj, jak się pięknie. Jeszcze połowa. Nie no, większa połowa. <laughs> Ja pierdolę.
To akurat to.
Zolam pierdolą.
Jezu, jak ta ładowarka jest tępa.
Tempo. Zola poszedł. Masz jakiś widok taki pojebany ustawiony. Że nic nie widzisz.
A, to jest pojebane.
Zaraz będzie znowu przewinął tego momentu i... O, już połowę masz ponad.
Przed chwilą mówię, że połowa.
Kłamałem ci, żeby ci było raźniej, żebyś się nie zniechęcił.
Raźniej to będzie mi w nocy, jak będę spałował, bo ci się będę bał.
Cicho. Włącz lodówkę. Zobacz, jaki dokładny Heniu.
No kurde.
Heniu budowlaniec. To jakbyś tak w realu burzył, to chyba by się wyjebali z roboty.
Nie róbmy tak matkę, by czemu wyjebali.
No jakbyś tak wpierdolił się.
Do zakładu. A, myślę, do całego zakładu.
No nie no, jak pan Wiesiu. U siebie rób jak u siebie, u Adama nadpierdol.
No.
Tych postaków już nie musisz wywozić.
No spokojnie. Ty jak kurwa jak nie wiem, czemu polskiego się rozjebały. Po dywanie.
No właśnie, trochę mało tych cegieł, nie? Chyba. Ja pierdolę.
Co ona tak skręca teraz?
No wiem, ona pojebana jest. Zauważyłem, że jak nie kieruję, to więcej przeklina.
Ten. Chłopie niedojebanie mózgowe.
Co?
To ładowarka. Ładowarka teleskopowa kam model T2337C.
Model TH. Wyposażona jest się. Komplet opon.
Nie wiem, że to co będzie do złego.
Gdzieś tam po lewo, tam.
O kurde, przecież wjechałbym.
Się wjebał.
To tak kogut chodzi. On namierza.
No szukał ofiary. Może Trochę ten. W sumie. Dobrze. Uuu.
O, wstawiasz oprócz
O, postawio. No, wjechał tam dobrze. Bella, fantastyko. Zobacz, zobacz, co robi w ogóle. 3 tylko 30. Cegieł. Nie mamy nic do zburzenia.
Patrzymy sobie na koszty na razie.
Nie no, póki co ulepszone wszystko, to zobacz, nic się nie dzieje. Zobacz, zobacz, zobacz.
Jeszcze.
Brawo. Jeszcze troszeczkę.
Jeszcze jeden.
Jeszcze ten murek. Podejrzewam, że wystarczy. Jeszcze 10.
Zrobię to teraz.
Nie, zakręć łychą jak dupą. Widzę, że bardzo lubisz tyłem burzyć.
No, raz w dupę to nie gej.
Na pewno. Brawo, do tyłu teraz w kółeczko wycofaj.
Jest.
Ja pierdo. Daj.
Ale zrobimy ten słynny trik.
O już. <laughs> Bardzo ładnie, chciałem powiedzieć, poszło. Zobacz, ile bonusu dostaliśmy.
Masz se kurwa karny naleje w nagrodę.
No. Możemy znowu coś kupić. I znowu nie będzie stać. O, widlaka teraz. Poczekaj, przekaz za ile widlak?
Co to jest?
10 tysięcy za widlaka?
Musimy jeszcze jedną misję zrobić, akurat będziemy mieli.
Co możemy zrobić ciekawego? To już jest misja z widlakiem, okej.
Ciekawe, to później dopiero może jak wszystko odblokują, będzie można swoją firmę czy coś takiego może.
Jo, ile to będzie? No chyba nam akurat styknie. Sobie załadujemy może piachu, co?
Zaraz, co tam było, to o kurde.
Tutaj sobie będziemy musieli załadować piach za 1700 dolarów, nie?
Mhm.
To moment nam pójdzie, bo już wprawiony w sumie trochę jest. W to ładowanie. Kupimy sobie widlaka i zobaczymy, co będzie się robiło z widlakiem, nie?
Słuchaj, nie wiem, nie powiem ci, nie jestem zorientowany w tym temacie.
No w sumie nie no, widlak.
Ja bym przyhamował.
W sumie są trochę widlaki drogie, więc może.
Ja pierdolę.
Co?
Poszedł bokiem.
Idzie, kurwa. Zobacz.
Proszę cię, tylko ustaw się lepiej.
Szatan.
Niż wtedy. Ja. O. Tylko, że Veluxa nie ma w ogóle, byś widział ty.
Czego?
Velux.
Deluxe.
Jak to się...
Właśnie trochę chujowo.
Jakie te kratery są kurwa dookoła.
No bo to wybrane już.
Ja. Żwirownia u Maćka.
Z klanu?
No. Maćka zbytowa.
To.
<laughs>
Dobra. Jak się tym operowało, okej.
Kurwa, co prawie.
Nie przeklinaj, bo potem będzie będą pisali, że przeklinasz.
Jo?
No, żartowałem. I tak to nikt nie obejrzy tego momentu.
Jo?
Ciekawe, by dalej nagrałbyś tak 10 minut let's playa z takiej gry i dalej czarny ekran stawił.
No właśnie wiem.
Żeby tylko było ten.
Nie wiem, się nie skapnie za to.
Podejrzewam, że nie. No ale to trwa.
Czy gdzieś taki, ej. Zrobię taki film z Reala.
W kopaniu ziemi?
Nie no.
No patrz, pogiąłem burtę. A tam Adama samochód, to mogę.
Taki film z Reala, że tak zrobię dwugodzinny. W 15 minutach się skończy.
No.
Nie wiem, czy ktoś by oglądał w ogóle taki film z Reala dwugodzinny.
Dwugodzinne?
Znaczy tam tak jak no, ale to ja nie chodzi mi o to, że taki z jednej pracy, nie? Przypuśćmy z całego sezonu, podsumowanie dźwięku czy coś takiego. A tutaj by trzeba chyba było wrzucać, Boże, wszystko co jest po kolei, żeby tam narobić z pół godziny. A zresztą czasami jak jedziemy, to mam 2 godziny materiału.
No właśnie. No.
Tylko że no to z dźwiękiem my to zawsze gadamy sobie, jak nagrywamy, tak jak ktoś tam sam jedzie sobie to nagrywać, to może sobie pozwolić na jakieś nagranie dźwięku.
Może i by to coś szczerze wyszło.
Ja zawsze Henia muszę gdzieś w kwarantannę wysłać, żeby mógł nagrać sobie coś dźwiękiem, albo mu zadzwonić po prostu,
No patrz, wysypałem pod koła przez siebie.
żeby nie darł się przez pół pola, albo nie wydała jakichś dziki, które to bywają dość często.
Co? Dzikie dźwięki?
Jo.
Sam... No ja pierdzielę, nie mogę trafić znowu, na jakąś znowu mam dyskgrafię.
Jo, tu masz tą kolibrię.
Co to jest kolibria?
Nie wiem.
To czemu używasz słów, których znasz, a nie znasz?
Słuchaj, nie wiem tego, też się nie powiem, nie jestem zorientowany w sytuacji.
Dobra.
No bo jakiś szybko późno zrobimy.
Zobacz, zobacz.
A nie nagra.
Jeszcze ile tych łyżek? Jeszcze dwie łyżki.
Jeszcze 4.
Gdzie cztery?
Jeszcze 4.
Nieładnie to tak wolę.
Ostatnia.
Nie ostatni.
Ostatnia. To kurwa traf, proszę cię. Ja pierdolę.
Trafiłem. Weź nie przeklinaj.
Dobra.
Zachowuj się, jakbyś był u siebie na let's playu.
Jo? O kurde. Czemu? Nie wierzę, zaraz rozwali.
Cicho, bo jeszcze tylko parki nie ogarniam.
Naprzód trochę więc.
Jest.
Dobra, to ja robię nasz magiczny trik. Restart vehicle na wstecznym.
Jedziemy na pełnej.
Ile mamy hajsu? No kurde, jeszcze brakuje 600.
Masakra.
No to weźmiemy sobie na szybko jeszcze to zleconko. Nie to zleconko. To zleconko. Wyburzymy sobie gruzu jeszcze trochę, ale musimy kupić za 1000.
Za ile? Za 1000 złotych?
Ale musimy sobie burzyć, to nie abata. Ja znaczy dzisiaj, znaczy nie wyburzyć, tylko widłaka kupić.
A nie moglibyśmy tego robić młotkiem?
Nie wiem, nie próbowałem nigdy.
O kurde. Gdzie?
Burzy się gruz. Gruz. Dobra, mamy tu z tego mamy 15 gruza.
Ale mnie opuścił.
No jeny. Za musi kablować.
Ej, chyba sami to widzieli.
Nieprawda. Jakbyś nie powiedział, to bym tego nie zobaczył.
Piszcie w komentarzach. Zachowuj się jak u siebie na Let's Playu.
Zachowuję się.
No, zachowywujesz?
Oczywiście.
Pa, jak idzie. Kurde. Jeże wiatr, wyskakują cegły.
Dobra, widziałeś? Widziałeś? No właśnie beka, nie? Tam sobie pojedziemy jeszcze tam te kubki. To już tutaj nie będziemy się wracać. A, nie, nie zabrałem. Jo. Tak.
Dać jeszcze raz?
Mhm. Jeszcze dużo, no jeszcze kawałek.
Nie no, jeszcze trochę zostało.
Nie.
Bardzo długa.
No dobra.
Nie wiem,
Czym?
BMX-em.
A, taki rower?
No, nie kombajn.
Nie wiem, nie znam się na rowerach. Nie wiem, bo ty te różne rzeczy zmyślasz, więc...
Ej.
Co, a nie?
Właśnie co?
Na przykład, że masz, nie wiem, kota.
Jo.
Nie masz kota?
No, tak nie wiadomo.
Dobra, zabraliśmy tą grę. Idziemy teraz do sklepu. Kupimy sobie wózek. Bye. Fajnie. Co możemy w nim ulepszyć? O, widłak. To ulepszymy sobie dwie opony. Za 5000, aż on zlecenie to się opłaca, no.
Ta. Co to ja
Ciekawe, co będzie robić. O, jaki zoba ten?
Kurwa, do belek.
Ja pierdzielę, to nie będzie, to się dobrze nie skończy.
No nie wierzę. Nie, jakoś jestem... O kurwa. Jak? Tam przyzwyczajony byłem cały czas do FSA, ja to tak wiesz, trzymałem lew. A na siebie to wziął.
Żeby się nie wywaliło, nie?
No. Widzę, że ogarniasz kolego troszeczkę. Ten kogut mnie wkurza. Tutaj
Taki trochę średni, nie?
wszystko tutaj na jedną kupę.
Nie wiem, co mu mam zrobić.
Mam nadzieję, że to będzie znikać, jak będziemy to kłaść. Weź to tak poukładać do cholery.
A tylko 3 muszę przywieźć, także luz. Patrz.
Ciekawe czemu dali nam 5. Pewnie nie założyli, że zrobimy.
Ale może potem trzeba będzie jakoś etapami to przywozić.
Założyli to może, że zrobimy to na Adama. Czyli połowę za płot. Ja
Ja pierdolę. A, tu gałąź jakaś do góry chyba.
Koliber. Koliber.
Co jest? Myślę, że wyżej tego nie będę podnosił, bo mi spadnie.
Podnieś. Zobacz tam drzewo po lewej jak się kładzie.
Jo, chłopie, wiatr wieje.
Dronem by nie polatał.
Jadę swoim widłakiem. Pyr, pyr, pyr. No, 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 no.
Serio?
No, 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 no. O kurde, trochę uszkodziłem.
Mówiłem, że ja naprawdę.
O.
Pięć opa.
Jeszcze tylko jedno.
Szybko 9 minut mamy. Ty.
No.
A te będziemy musieli powkładać do góry na te półki.
Ja właśnie nie wiem, co tu się co dalej będzie.
Tak.
Na razie musimy tylko to przywieźć.
Wydaje, że na te półki będziemy za 5000 trochę mało.
Właśnie tak trochę za dużo, dużo czasu było, słuchaj. To było podejrzane.
Nie kłap.
O kurw... A, myślałem, że spadnę. Tak zadriftowałem, że... Spoko. A pierwszy raz w ogóle widzę taki wózek z takimi podwójnymi tymi. Nie wiem, czy to naprawdę takie coś było, czy to ktoś po prostu...
Powiększone na rury. Wprawdzie to jest ten, taki bardziej solidniejszy można powiedzieć.
Raz się znasz, kurwa, na wózkach.
Jakieś tam doświadczenie mam.
Nie wiem, ile ten odcinek będzie miał, ale trochę będzie miał.
Jo? Mi się wydaje, że właśnie nie. Ale się pozwolę.
Dobra. Dobra robota.
Zobacz, zobacz, zobacz.
A teraz musimy te na półki podnosić, tak?
Ile? 6. Tutaj kolego mówiłeś akurat te, gdzie mam najbliżej.
Weszło czy nie weszło?
Weszło całego otworzył ja było. Weź się powiem tych wagach, obciążnik, kurwa.
Bez kitu, bo miota nim jak Adamem. Kurwa. Zaliczy?
Ja ale kurde spowodowałem ja szkody.
Zaliczyło, najważniejsze. Ale nie zniszczyłem całego, to jest dobrze. Ja tam się cieszę.
Ja. Nie wiesz.
Myślisz, że tak łatwo sterować?
Zobacz, są uszkodzone.
To się naprawi.
Ja połową wziął.
Wygodniej będzie. Zaraz nam się paliwo skończy. Jadę swoim widłakiem. Pyr, pyr, pyr.
Gdzie masz ten
Tu po lewej na...
Jak chlap.
Mówię. Jak Ursus, kurde, w tym. W lesie. Zobacz, jak ładnie zapałem, widzisz? Tak ładnie?
No, wreszcie. Co teraz? O Boże, hardcore pod górę. 4,5 ton na pacę.
Git. Ja najpierw poukładam te materiały dookoła, potem będziemy myśleć co dalej. Nie, kurwa, paliwo się skończyło. Trzeba paliwo mieć.
Ej.
Nie koło. Oddaj to koło, włóż to z powrotem, żebym kosztu nie ponosił. Paliwo. A, do góry nogami niosę. <laughs> W lewą.
Tak jak GTA podpali.
Jo. Dobra. O.
Ja nasze widły zaraz ulegną zniszczeniu.
Pierdzie. Mówisz? Trzeba je naprawić, co? Ale no klucza, gdzie to jest? Naprawiam.
No to po co jest ten klucz?
No też na początku nie wiedziałem.
Tylko beka. Ciekawe, pewnie one się tak nie ten... Nie wiem, jakoś wolniej podnoszą.
Tak to pewnie trzeba by było nowe kupić.
Nie, albo coś wolniej podnoszą.
No tak, no podejrzewam.
A to co, tego klucza nie miałeś od początku?
Miałem.
To mówisz, że trzeba było.
No bo jakby się pewnie zużyło całe.
A, chyba, że ja, no to tak.
No to... Kurwa... Zaliczy? Czy nie zaliczy? Nie zaliczyło.
Adam też nie zaliczył. Ja pier...
Dobra. Zaliczyło. No nie zaliczyło. Trzeba się tylko popchnąć. Dobra.
Zaliczyło?
Tak. Jeszcze dwa te materiały.
<laughs>
Że tak ktoś poustawiał te materiały tak, że... Daj spokój. Ten wózek też jest zrąbany, bo przeciwwagi żadnej nie ma.
O ja...
Zobacz, jaką wprawę już ma chłopie w tym.
Co?
Widzisz, zawodowo bym mógł to ładować. No może nie? Kurwa, nie znam. Zobacz, widziałeś, jak wjechałem pięknie? Idealnie wjechałem, słuchaj chłopie. Wytłumaczysz mi jedną rzecz?
Tak?
Czemu w tym wózku jest przednia oś skrętna?
O kurde. Bo to jest wózek prezesa. Nie no, to słaby pomysł. Nie wiem. Tutaj nie wiem, nie powiem ci kolego, bo nie jestem zorientowany.
Return, a to nam wrócić tam. Zobaczmy, jak wysoko podniesie. O, to maksymalnie.
I jeszcze coś masz do zrobienia?
No to jechać tutaj. Dobra. No, 50 koszty ma do paliwa, fajnie. Ale ważne, że bonus dostaliśmy, co pierwsze co to się nie mogę powstrzymać, to wbić do sklepu i poulepszać wszystko. A, widły sobie ulepszymy, pyk, pyk, pyk.
Chyba wysokość podnoszenia poszła.
Nie wiem.
Tak, bo wyższa.
Zlecenie jakieś będzie, bo jakiś parking będziemy robić, ale to już w następnym odcinku tam trzeba będzie pewnie betonem zalać, więc dziękujemy za oglądanie, na razie, cześć.
Jo, tak. Siemaneczko.